Witam. Witam w to niedzielne popołudnie. Wybrałem się na popołudniową, popołudniowy spacer. No, wypłoszyłem teraz z zarośli jakąś sarnę. Teren ładny. Postanowiłem się bliżej, dokładniej rozejrzeć. I oto, co mi tu się ukazało. Ohoho. Oje, o jacie. Cóż to mamy? O kurde. Świeże, świeże. Ale darł od drzewa. Darł od drzewa byk. Pierdziele. Co to mamy? Ładne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dwunastak. Dwunastak. Ale jaki nadoczniak. No super. Pierwsza tyka w tym roku. Pozdrawiam.